W tym meczu, w tym szlagierze było wszystko. Były mijanki, była dramaturgia w stylu cios za cios, nawet był i sędziowski babol, naszym skromnym zdaniem. Ale koniec końców 48-42 wygrał zespół lepszy? Patryku?
Tak. Lepszy, chociaż faktycznie ten bubble tutaj teraz trochę mi na myśl przyszło. Zielony stoliczku, nakryj się. Takie hasło na koniec tego meczu, ale tak <laughs> pokaż, co masz pod spodem.
Może odkryj się.
Ale wydaje mi się, że masz rację, Darku, także witam cię serdecznie, witam was, kochani.
Nie, to nie.
Witamy oczywiście w Parku Maszyn pierwszoligowym.
Tak jest. Zachęcamy do wsparcia naszego kanału na patronite.pl/parkmaszyn. Tam progi różne, rozmaite. Jakbyście chcieli bardziej bezpośredni kontakt z nami, na przykład grupę zamkniętą, no to tam jest wszystko opisane ładnie. Oczywiście na social mediach jesteśmy i wzburzamy się na różne rzeczy, które zachodzą w polskim żużlu pod aliasem Park Maszyn na Twitterze, na Instagramie, <laughs> na Facebooku. Patryk dmucha bańki, inne cudawianki pod aliasem Maszyn Park. No właśnie, Patryku, 48-42. Dużo było tej dramaturgii, czy jednak przesadziłem z tym intrem?
Nie, no świetny mecz, tak naprawdę no najlepszy na pewno w ten weekend. Wiadomo, że mnie tutaj serce kołacze na myśl o tym pierwszym zwycięstwie Gdańska, ale tutaj jednak no, pięknie nam poszło aż za dobrze, w sensie, że już potem można było się na końcu zrelaksować, a tutaj jednak do ostatniego biegu, do tego wykluczenia tak naprawdę, no wydawało się, że ostatni bieg zdecyduje, a jednak przed jeszcze rozpoczęciem ostatecznym tego biegu się rozstrzygnął ten mecz. Szkoda, bo wydaje się, że i tak Zielona by to zrobiła, bo i tak zawodnicy, którzy jechali właśnie z ramienia Falubazu w tym biegu ostatnim, jednak byli w takim sztosie w tym momencie, że przede wszystkim Freak, że nic im nie zagrażało, więc te chocki, klocki sędziowskie, czyli wykluczenie takie mocno na siłę za upadek w pierwszym łuku Miedziaka, no troszeczkę, a nawet bardzo przesłoniło tą piękną dramaturgię, ten piękny mecz, ten spektakl tych dwóch, jakby nie było, faworytów ligi w tym roku.
Tak jest, tak można o tym meczu powiedzieć. To było fascynujące, jak to się wszystko odwróciło, bo na początku Dla mnie to już standardowa, można powiedzieć, epopeja, jeśli chodzi o słabe mecze Falubazu u siebie, w sensie słabe początki, bo te zdarzają się jednak w ostatnich latach temu zespołowi. Przegrywane starty seryjnie na pierwsze 6 biegów w ogóle. 5 zwycięstw indywidualnych mamy zespołu z Bydgoszczy i nagle potem od biegu 7 zacina się coś totalnie i non-stop oprócz jednego wyjątku i to tylko dlatego, że Rohan Taśma Tungate po prostu w walce w bezpośrednim korespondencyjnym pojedynku z Rafałem Taśmą Karczmarzem jednak stara się tam tę walkę wygrać i osamotniony junior po prostu przegrywa. No Kwech z Ragusem przegrywają 5-1 z Zegarem, który się budzi na ten bieg i o ile dobrze pamiętam, tam był kto? W tym Wiktor Przyjemski oczywiście, kto inny, kat, można powiedzieć, drużyn. Więc no to jakby pierwszy jest mecz, Patryku, mu powiedziałeś, wspomniałeś o występie, o zwycięstwie zespołu Gdańska. Dla mnie to jest takie pierwsze zwycięstwo, pomijając już końcowy rezultat, jeśli chodzi o bieg 15, pierwsze prawdziwe zwycięstwo Falubazu w tym sezonie.
No tak, tym bardziej, że w takiej dramatycznej sytuacji wyciągnęli to jednak, bo nawet po tym 10. biegu, po nawet 11 przegrywali 2 punktami, to też kilka razy się to zmieniało to prowadzenie. Najpierw właśnie Zielona Góra wyszła, potem po 2 4-2 na przełomie, nawet 3 z rzędu, na przełomie drugiej, trzeciej i pierwszej i drugiej serii wychodzi na czteropunktowe właśnie Bydzia, a potem właśnie odrabia to z powrotem, szczególnie ten Tonder, który nagle się tutaj pojawił za Frykiem w biegu 9, więc no tak to się ten przekładaniec dzieje aż do tego 13, gdzie jest remis, 14, bardzo ważne znowu kolejne punkty Tindera. Za chwilę do tego dojdziemy.
No, zaraz do tego przejdziemy, tak jest. Coś ty za... To będzie w ogóle lepsze od... No nie, okej, nie będę cię obrażał i nie powiem, że to lepsze od twojej poezji w niektórych odcinkach, ale pod wieloma względami dorównuje.
Znaczy ja zawsze robię sobie notatki na naszym wspólnym takim koncie googlowskim, ale Darek chyba tam nigdy nie zaglądał, bo jakby widział te babole, to jak ja tam się rozpisuję, na przykład, no mogę właśnie, to może już teraz dam przykład, jak ja robię notatki do biegu, bieg czwarty.
Nie, nie.
Jakie robię błędy, <laughs> babole, to no Adam, nasz patron, to się teraz zakryj Adamie uszy, bo będzie się działo. Znakomity Przyjemski ze status i choć atakuje Tinder, to nic z tego nie robi Wiktor i w świetnym stylu wygrywa, a zwyczajków beznadziejny Rempała z tyłu.
Powiem szczerze, że jak ja to usłyszałem po raz pierwszy, to mówię, no Wiktor to taki grzeczny chłopak, a tu mi Tindera atakuje od razu, a już o Rempale nie chcę wspominać w ogóle, bo tutaj może nie... Nieważne. W każdym bądź razie, no ja też, to w Gnieźnie będzie w tym odcinku o tym, jak ja notuję. W każdym bądź razie bieg 14 to był dla mnie bardzo kluczowy bieg, najbardziej kluczowy bieg tego sezonu, bo właśnie w tym wspomnianym przeze mnie biegu 10 to 5-1 bydgoskie to była ostatnia paróweczka hrabiego Barry Kenta i od tego momentu już nie wygrali nic, a w bieg 14 przede wszystkim mieliśmy kogo? Mieliśmy Tondera na polu A. Z pola A zakładałem, że mu wyjdzie, tylko kluczowym był tutaj Przyjemski i kluczowy Tungate, bo Zagar był z pola D i jakby wiedziałem, że może już tam może być różnie, ale nie czułem w nim zagrożenia i to wykonali Zielonogórzanie. Tungate, o nim za chwilę będzie mowa, który przechodzi tak jak zespół, taki on metamorfozę w drugiej części i robią to. I przejdźmy, Patryku, na zakończenie tej części odcinka do tego biegu 15. Powiedz mi właśnie, jak widzisz to, ja powiedziałem, że babol, tak? Wypowiedziałem się tylko za mnie, czy za ciebie też?
Znaczy nie, no ja od razu wyłem w niebogłosy gdzieś na WhatsAppie, po prostu pisząc do ciebie
No wyłeś, wyłeś, ale myślałem, że ci się zmieniło od tego czasu. Przejrzałeś nagrania archiwalne.
onomatopeją, pisząc do ciebie i wołaczem mówię mocno, ja się tutaj wydzierałem pisemnie, że to może nie, że, znaczy ja użyłem trochę za mocnych może słów, ale to, że na pewno przy zielonym stoliku załatwione te zwycięstwo nie wiadomo po co, cieniem się kładzie właśnie ta decyzja sędziego, gdzie naprawdę moim zdaniem obojętnie jaki to byłby bieg, to należałoby to w czteroosobowym składzie powtórzyć, a tutaj w takim momencie, w takim wyniku, przy takim meczu takich drużyn, o taki wynik, no i zrobić tak, żeby wszyscy teraz o tobie gadali, to już naprawdę trzeba mieć wielkie ego, chyba większe niż właśnie ten swój babol, który wykonał pan sędzia.
No i duży był to wołacz.
Nawet nie chcę przytaczać nazwiska.
Ja nawet nie będę wchodził tutaj w szczegóły, jeśli chodzi o ego, bo to ostatnio jest modne za bardzo w kontekście możnych naszego żużla, ale mimo wszystko powiem, że po coś jest ten przepis, żeby powtarzać. To nie był, naprawdę to nie był... Adrian Miedziński uwielbia Tor Zielonogórski, Tor Zielonogórski uwielbia Adriana. To jest po prostu standard. Dwa razy całowali się w tym meczu. Natomiast mimo wszystko, no, oprócz tego, że Tonder pięknie jak onegdaj Lindgren nad Dudkiem, tak on przeskoczył nad Adrianem. Wtedy nie było Adriana wina. Tutaj może to nie było jakieś podcięcie Maxa Fricke, ale ja sobie, jak sobie z moimi ślepymi gałami, z dioptriami plus 8 analizowałem to, to wynika mi jednak, że Max Fricke troszeczkę widząc, że nie ma szans z Kennethem Bjerre, który jednak ten start miał całkiem niezły z pola A, lekko szerzej wychodzi po prostu i Adrian jakby to czasami jest tak, że żużlowiec się odchyla, mówią się, że Każdy by to zrobił. No nie, bo jak patrzycie sobie na ułożenie ciał zawodników, to w momentach takich, kiedy dochodzi do takich wyprzedzeń, no to nie było jakieś agresywne ze strony Maxa, to jednak zupełnie inaczej zawodnicy są jednak w innym trochę położeniu do tylnego koła zawodnika po małej, inne są pozycje tego ciała, to wszystko wpływa na jazdę po prostu w tym łuku. Wybaczcie, że się tak głupio mądrzę, ale uważam, że tutaj Adrian...
A ja, Darek, zastanawiam się, czy ty czasami, patrz na mnie teraz, czy ty sobie nie wyobrażasz po prostu, jak ten Fryk jedzie, że on robi tak
<laughs> Dokładnie tak.
pod tym kaskiem, bo ja jakby <laughs> w sensie, że widzisz tą troszeczkę taką złośliwość w jego jeździe, bo ja tego, szczerze powiedziawszy, nie zauważyłem.
I dokładnie tak. Panie, jakby mógł, to by nie, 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 nie.
Uznałem po prostu, że to jest pierwszy.
No oczywiście, że tak, kręcił wąsa jak...
<laughs> Wsadził rączkę pod kaskiem.
To jest. Nie, no wiesz, oczywiście tutaj nie było żadnej winy Maxa, to nie była zła jazda, ale uważam, że w biegu 15 przy takich emocjach nie róbmy takich rzeczy. To jest pierwszy łuk, to naprawdę nie był upadek tam, gdzie naprawdę nie powinien był jechać, albo że no sorry, było miejsce dla niego, ale na odsypanym, tak? Jeżeli jest tyle miejsca, żeby zawodnik z czwartego pola jechał po najgorszym, ale jednak nie w bandę, no to a upada, no to wtedy okej, wykluczmy go, tak? No sorry, znalazłeś your choice. Ale trudno, dobra, bo się zagrzałem. Mój mecz w końcu, dumny jestem z tego wyniku, chociaż mam ale wąty. Patryku, przejedźmy się po Falubazie. W cudzysłowie.
Dobrze, Max Frick, kolejny mecz, świetna jazda lidera, 15 plus 1 w 6, raz jechał jako zastępstwo zawodnika za Piotra Protasiewicza. Piotr właśnie nie jechał, to była pod dziesiątką ZZ za niego. Rohan Tungate numer 11, 9 punktów i ta taśma mu się przytrafiła w jednym biegu w 5 startach. Jan Kwech 3 punkty w 3 startach. Krzysztof Buczkowski 9 plus 1, plus też jeden defekt w 5 startach. Dawid Rempała 1 plus 1 bonusik w 3 startach, dość słaby, no jednak występ kolejny tego zawodnika pochodzącego z Tarnowa. Fabian Ragus 3 punkty w 4 startach i Mateusz Tinder Tonder 8 plus 1. No taki cichy chyba bohater jednak, troszeczkę przygasł na koniec, ale nawet ta jedynka ostatnia to była bardzo ważne, bo to było 4-2 przywiezienie Przyjemskiego za sobą, który troszeczkę jak nie swój, jak nie on, tak trochę bojaźliwie, tak trochę bez pomysłu za tym Tonderem i nie dał rady go minąć.
Tak jest. Zgadzam się z tobą, rzeczywiście Mateusz Tonder poza tą końcówką to naprawdę solidny występ zaliczył. No, jako Piotr Protasiewicz 7 plus 1 w trzech biegach, gdyby zrobił, to znaczy, że Pepe is back, ale Pepe won't be.
Przynajmniej nie na długo. Natomiast miałem potworne obawy, jeśli chodzi o tego Roana Tungate'a, dlatego na początku tak buńczucznie zapytałem cię trochę, czy wygrał lepszy, bo oczywiście, że lepszy w tym meczu wygrał, ale czy rzeczywiście lepszy zespół? Tutaj widzę po prostu problemy jeszcze, które okej, nieźle to wyglądało z mocnym przeciwnikiem tutaj. Chwała Zielonogórzanom za to, że jednak zaczęli wygrywać starty, zaczęli wygrywać biegi, a jak nie, to je remisować. Natomiast po początek Tungate'a i ta taśma potem, no to była czara goryczy prawie, że ale potem nagle stał się bohaterem dla mnie. Drugiej części tego meczu, właśnie w ten ważny bieg 14, to on robi. Max oczywiście pojechał jak na Grand Prix przystało, jak na ostatniego zwycięzcę z Warszawy, ale juniorka z jednej strony, no okej, ważny punkt na Przyjemskim, ale to jednak problematyczne są zawody i Dawid Rempała chyba zszedł z tego poziomu, który prezentował na początku tak na dobre. Nie wiadomo co z Kwechem, jak się na niego, Patryku, zapatrujesz, no i właśnie czy Tonder będzie taki mocny na wyjazdach, które się liczą.
No nie wiem, jaki będzie na wyjazdach, to ty wiesz lepiej ode mnie, wiadomo jak jedzie u siebie. Tak to przecież było w zeszłym roku, że właśnie chyba jak był problem z tym, jakie U24 wystawić, to jednak chyba u siebie tego Mateusza stawiano.
Mhm. Tonder brylował w Zielonej Górze przez jakiś czas, przez te dwa mecze, a na wyjazdach nie istniał, które zaistniały potem.
Właśnie. Więc prawdopodobnie będzie tak i w tym sezonie. Ale nad Kwech, no właśnie, troszeczkę gorzej dzisiaj, ale wydaje się, że taki jeden dość mocno przeciętny występ to chyba jednak nie przeważy jeszcze za tym, żeby to na Tondera stawiać, czy nie wiem co z tym Pawliczakiem, on chyba na ryby już tylko jeździ.
Tak.
Czy do tego środka wypoczynkowego Pepe, bo nie wiem, co on robi.
On pilnuje grilla, więc tutaj też ma funkcję, natomiast wydaje mi się, że jednak, no, dlaczego pojechał zamiast ZZ-ki, tak? Dlaczego pojechał 3 razy Tonder? Okej, jechał dobrze, tak? Przez te pierwsze 3 biegi, ale widać, że po prostu to było budowanie też zawodnika. Oni muszą, Zielona musi mieć mocnego U24 do czasu powrotu Pepe, musi po prostu, to jest mus jakich mało, bo no okej, Buczek jest bardzo pewnym punktem, tak samo Freak wydaje się, Tungate mam nadzieję, że po prostu przez cały mecz będzie na nim można polegać, ale jak wróci Pepe, to też potrzeba U24, bo jednak Krosno wydaje mi się, że który bije Gniezno w tej kolejce, okej, Gniezno, ale mimo wszystko blokuje nam Zbysia Sucheckiego, także chłopak jest wyłączony w ogóle z walki, to tam będzie Krosno to trzecie miejsce, tam się czai nie tylko Polonia na ten Falubaz.
Dokładnie, no właśnie ten ostatni weekend niestety chyba, nie wiem, czy nie skreślił tego ustawienia w tabeli innego niż właśnie tego, że jednak to Krosno skończy na trzecim miejscu, no bo jednak dwie porażki jakby nie było u siebie z tymi pretendentami głównymi, ale właśnie przez to, że ten Falubaz tak mocno się męczył w tym Landshut i ten, wiadomo, ten pierwszy mecz u siebie też Z Gnieznem mocno przeciętny ten remis wyciągnięty, to bo wiadomo, że tam właśnie Gniezno było bliżej tej wygranej. Tutaj jednak ten znowu napędzony zespół Bydgoszczy, który wygrywa na tym potwornie ciężkim torze w Krośnie i tutaj jednak nie daje rady i tak naprawdę no, troszeczkę bez tych juniorów, no bo jednak tak naprawdę poza tym juniorskim, gdzie Konieczny, no pytanie, co się dzieje z tymi juniorami tarnowskimi, bo i Konieczny jest beznadziejny, jest cieniem siebie, ma gorszą średnią niż w zeszłym roku o połowę ponad. Rakus z kolei dzisiaj, przepraszam, Rempała sprawdziłem, o jakieś tam kilka tysięcznych ma wyższą niż w zeszłym roku, bo to miał 0,909, tutaj jest 930 jakiś z kawałkiem, ale jednak chyba wydawało się, że on jednak zrobi krok do przodu. A on, można powiedzieć, jak nie idziesz do przodu, to się cofasz i niestety tak to wygląda u Dawida.
Tak. Dawid od meczu z Landshut, to była trzecia kolejka, o ile dobrze pamiętam, ta pojechał bardzo dobrze, zrobił 6 w 4 startach, natomiast w Łodzi niestety, ale to był kod binarny w 5 startach z przewagą 0, 0 i 2-0-0 w Wybrzeżu i dlatego tak mówię, nie, to wiadomo, że chwalić należy, chwalą Falubaz ci, którym się za to płaci lub po prostu nie krzywi patrioci lokalni tacy jak ja, natomiast ja tutaj jednak wolę skupiać się na tym, co jest ważne, żeby tego po prostu nie spędzić tego snu z powiek, tak? Bo to ważne. Natomiast to jest problem właśnie, że Dawid od dwóch, no i ten raz, że Dawid Rempała, Fabian Ragus to nie jest jakby mocna, a Bydgoszcz ma lepszych juniorów, w sensie Przyjemskiego ma, a Krosno ma poza przegranym dzisiaj 1-5 w biegu juniorskim też mocną parę, więc to jest ważne, a bieg z Gdańskiem, o, to tak, to mnie po prostu to wlało zwątpienie w moje zielonogórskie serce a propos mojego zespołu.
No dobrze, to powiedz teraz, Darku, jak tam ci twoi rywale sobie poradzili, może z lekkim, krótkim opisem.
Tak jest. Daniel Jeleniewski 4+1 w 4 startach. To nie był ten Daniel, do którego nas ostatnio Jeleniewski przyzwyczaił. Adrian Miedziński, który po dwukrotnym mariażu z torem, łapiąc wykluczenie, robi 7 w tak naprawdę 4. Kenneth Bjerre 10 punktów w 5 startach. Oleg Michajłow 3+1. Bardzo słaby mecz mimo wszystko tego zawodnika. Matej Zagar 8 w 5. Wraca do Zielonej Góry i jeździ tak jak w Falubazie w zeszłym roku. Wiktor Przyjemski, man of the game, jeśli chodzi o Bydgoszcz, pewnie 10+1 w 5 i Przemek Konieczny 0 w 3. Patryku, proszę cię, laurka dla zespołu przyjezdnego.
No Przyjemski, no tutaj jakby nie było, szkoda, że drużyna nie wygrywa, w sensie przy tym jego świetnym wyniku, bo tylko tak naprawdę właśnie w tym ostatnim biegu, tak jak powiedziałem wcześniej, zupełnie nie, jakby nie był sobą, był nieskuteczny, bez pomysłu, bojaźliwy za tym Tonderem jechał, a przez resztę biegów naprawdę świetnie sobie poradził, 3 razy w ogóle niepokonany przez żadnego z rywali. Zagar, który, nie wiem, Darku, ty tam bardzo pamiętasz w zeszłym roku, jak on się tam napędzał, ale on miał jedną taktykę, wyrżnąć się jak najdalej pod płot i tylko tam szukać prędkości, czy jest, czy nie ma, czy to przed polaniem, po polaniu, w trakcie lania.
Mhm. Tak. A nie daj Boże, jeszcze z Frikiem jechał w parze, bo wtedy okazało się, że na mało nie można zejść. To nie.
Tak, dobrze, że gdzieś tam razem się nie poprztykali, jak to w zeszłym roku, jak jeździli razem.
Oj, było, było. <laughs> No.
Ale no właśnie, i stąd właśnie jedna taktyka i jak już ktoś mu uciekł, jak ten Tangate w tym biegu 14, to tak naprawdę już było pozamiatane, bo on gdzieś tam się próbował wypuścić, ale jednak na nic to dało i jakby no, wyprzedził tego Tondera, bo na tyle się napędził, ale Tanget był na tyle z przodu, że nie dał rady, a to było bardzo ważne, żeby chociaż tutaj ten remis przywieźć.
Mhm.
Więc tutaj mu się nie udało, ale ostatecznie no, takie punkty, no może za dużo na lidera nie, ale wiadomo z kim jechał, więc no, można gdzieś tam przymknąć oko, można powiedzieć, no bierę swój standard, porządny wynik, podobnie jak Buczek można powiedzieć. Miedziak dość pechowo dzisiaj, też pierwszy wygrany, znakomity, wydawało się, że będzie to jego mecz, potem trochę było gorzej.
Mhm.
Generalnie walcząca, silna drużyna, tak jak mówiłem, świetny mecz, więc ciężko tu kogokolwiek jakoś tam strasznie mocno ganić, ale tutaj znowu ten konieczny, właśnie kolejny wychowanek Toru Tarnowa. Zresztą i Świercz, i Gzyl u siebie też za bardzo nie błyszczą, także coś ten rok taki te nowi księżyca jakoś tak się ustawia, że tutaj Tarnów słabo, przynajmniej wychowankowie.
No może już chciałem powiedzieć, że
No ci najmłodsi, bo najmłodsze pokolenie, bo zaraz byś mnie tutaj wystrzelał z tych kołodziejów i innych.
tak jest. <laughs> Ja tak sobie pomyślałem a propos tych decyzji sędziowskich i tych zespołów z Kujawsko-Pomorskiego, że Bozia jednak lewą musiała wstać nogą ten weekend i jakoś tego nie podeszło jej to województwo.
O właśnie.
Natomiast Wiktor Przyjemski, dobrze, że on się znalazł dwukrotnie, jakby pojechał koło siebie w biegach, to było 10, 11, zrobił tam kapitalny wynik, bo już wspomnieliśmy o biegu 10, 5-1 z Zagarem przywozi w bardzo ważnym tam Tungate idzie się ten tego, no i wiadomo, potem w 11 trzyma z Jeleniewskim wynik na Tonderze. Szkoda, że zabrakło tego ostatniego, w tym ostatnim biegu jego punktów, bo to był bardzo kluczowy. Nie można mu kompletnie zarzucić tego, on zrobił już ponad stan, tylko przez Frika był pokonany do tamtego momentu. No ale właśnie gdyby tam wystartował, on bardzo ładnie, nie dość, że startuje. Mirek Jabłoński powiedział w trakcie meczu z Gnieznem, że dla niego zawodnik idealny to jest starty Przyjemskiego i technika Karczewskiego na trasie. Ja powiem szczerze, że tak jak mówiłem o Wiktorze, że to nie jest jakiś geniusz dla mnie techniki, W sensie sylwetki, tak? Natomiast on świetnie jedzie. To tutaj muszę powiedzieć, że już kolejny mecz udowadnia, że on się rozkręca w tym sezonie. W sensie ja przynajmniej widzę, obserwuję znaczną zmianę w trakcie z meczu na mecz już, jeśli chodzi o tego zawodnika. A pamiętajmy, że miał kontuzję już w tym roku.
Tak, no ja myślę, że to jakby nie jest jakaś idealna, może mówił o takim najlepszym zawodniku pierwszej ligi albo juniorskim, no bo chyba nie chodzi mu o to, że nie wiem, raczej by gdzieś tam celował w Zmarzlika Janowskiego, ale nie, rozumiem jakby o co chodzi, jakby też to porównanie, wiadomo.
No nie, nie, nie.
Myślę, że o takiego przyszłego mistrza, może tak, to może z tych najmłodszych, najlepszych, to tak, to może faktycznie ci dwaj.
Juniora, świeżaka, tak jest.
Chociaż ja bym też tam z Ratajczaka coś dodał, no ale to już nie ten odcinek może powiedzmy. Ja powiem tak, 10. bieg, świetna walka Kwecha i Wiktora Przyjemskiego. Też to, jak Zagar mija Afrykę w siódmym, a propos tej walki między nimi, to są takie biegi, które mi zapadły gdzieś tam w pamięć. No i to, że tam też w sumie od czwartego do szóstego, jak świetnie goście wychodzili i jednak gdzieś tam Buczek na przykład atakował w szóstym, czy ten Tungate w piątym też goni Bierę. No i ten Przyjemski wygrywający czwarty, to są takie biegi też, które mi zapadły i które można spokojnie stawiać jako jeden z najlepszych w ogóle biegów pierwszej ligi w ten weekend i to, co stworzyło te takie naprawdę świetne widowisko aż do tego 15 biegu powtórzonego, bo no troszeczkę, no ten cień się kładzie, chociaż mówię, dalej uważam, że Oliwa sprawiedliwa i wygrała drużyna lepsza, drużyna, która się faktycznie buduje, a Bydzia myślę, że nią to nic na razie nie wstrząśnie, bo oni się czują silni i myślę, że to też wcale im tam ujmy nie przydaje, a jakby po tych ostatnich meczach czują się na tyle chyba silni, że spokojnie tam gnają do przodu. Tym bardziej, że właśnie o co my jedziemy teraz, Darek? No, o nic.
Jedziemy o pozycjonowanie, wypozycjonowanie się. No wiadomo, że niby się mówi, o co my jedziemy, ale wiesz, spina musi być, tak?
Tak. Tak naprawdę, żeby nie być na piątym, szóstym miejscu chyba, bo no o nic innego.
No, wiesz, jedziemy o kontrakty na przyszły sezon. Ja nie mówię, nie wchodzę w głowę, ale mogę sobie wymienić, wiesz, kilka rzeczy. Każdy zespół ma swoje jakieś cele, każdy mówi do kamery, że my jesteśmy wyluzowani, nie? Jak Nicki Pedersen po przegranym biegu. Więc no, mimo wszystko masz rację. Trochę szkoda, że to wpłynęło na wynik końcowy, ale no, problem tylko taki w Bydgoszczy, że Zagar jak nie odpali, no to muszą odpalać Michajłow, tak? I Jeleniewski. Jeleniewski był pewniejszym punktem na wyjazdach niby też, ale tu właśnie to był ten bubble. No dobrze, Patryku, w takim razie rider meczu plus inne jakieś doniczki z kwiatkami, dla kogo idą w tym odcinku?
Przyjemski. Przyjemski, no bo jakby Fryka można by tutaj wyróżnić, ale to tak jak właśnie rozdawać gdzieś nagrody Zmarzlikowi, więc tutaj troszeczkę nie ma argumentacji takiej, że tylko achy i ochy. Poza tymi może pierwszymi biegami, gdzie tam nie bardzo mu szło. Potem był bezbłędny, więc ja powiem Przyjemski, a takim dużym minusem właśnie ten Zagar, bo <laughs> tak ja nawet mówiłem, że Miedziński będzie miał około 1,8 i tak ma w tej chwili 1,880, ale że Zagar nie będzie miał 2 punktów w tej fazie z turnieju, no, serii, o, jak to ktoś nas nazwał ostatnio, że jesteśmy serialem, to się zdziwiłem i dziwię się dalej, bo tak jak mówisz, on to nie może ktoś za niego, on musi wykrzesać w końcu z siebie te pokłady bycia kiedyś zawodnikiem GP i jednak szaleć tam z przodu.
Tak jest, czyli mówisz, że Złotego Laczka, nagrodę Złotego Laczka dostaje Wiktor Przyjemski, a z Laczka dostaje Matej Zagar.
Tak.
No dobrze, ściskamy kciuki za Komandosa, za Słowenię.
Tak jest.
Ja do tych nagród dodaję tylko to, że nagrodę nieśmiganego Laczka dostaje Max Fricke, natomiast piątkę na do widzenia od Parku Maszyn Rohan Tungate za to, w jakim stylu zakończył te zawody, bo to było bardzo, bardzo ważne, przynajmniej dla mnie. Patryku, następne mecze. ROW podejmuje Zieloną Górę, która lubi bardzo tor w Rybniku, natomiast Bydzia przyjmuje, <laughs> no jednak przyjmuje to, co zostało z Gniezna po tej demolce z Krosnem u siebie.
No ale pamiętajmy jedną rzecz. Dzisiaj, bo nagrywam to w poniedziałek, dzisiaj już powiedział Oskar Pfeiffer, że on już przebiera nóżkami, bo od jutrzejszego dnia kończy mu się chyba zwolnienie, może już jeździć, także to też będziemy mówić o tym meczu za chwilę, ale to też trzeba brać jednak filtr na to, że jednak jeździli bez tego najlepszego zawodnika ligi, bo przecież o tym mówimy. 2,562, kochani, to jest zawodnik typu Zmarzlik na pierwszą ligę w tym momencie i bez niego punktów to ja mu nie mówię, żeby wygrali, ale to nie można gdzieś tam ich skreślać totalnie, ale tak czy inaczej Bydzia pewnie. Myślę, że no Pfeiffer nie będzie taki silny w Bydgoszczy, więc 53-37. ROW Rybnik napędzona w końcu i odbudowana, czy bardziej zbudowana drużyna Falubazu 40-50.
40 do 50, wow. Ja przewiduję 43 do 47 dla Falubazu, bo wydaje mi się, że jednak ostatnio bardzo ładnie pojechali u siebie Rybniczanie i oczywiście z kim jechali, z tym jechali, ale to wyglądało dobrze. Clint jest, który tam się bardzo dobrze czuje, więc myślę, że Falubaz będzie miał, tym bardziej, że nie ma takiej przewagi na juniorce, bo Trześniewski coś tam się pokazuje ostatnio, gdzieś tam śmierdzi, a Bydzia 50, 56-34, chociaż mam nadzieję, że Oskar jednak pokaże, że ta przerwa mu nie zrobiła. To swoją drogą fascynujące, że te zespoły, które jadą bez liderów, bez Nikiego, bez Oskara, nagle tak naprawdę tracą, chociaż tam zawodnicy, jak jedzie ten lider, to coś pokazują, nie? Na początku sezonu. Tak jak i w Gnieźnie, i w Grudziądzu. No dobrze, w takim razie to tyle, kochani, jeśli chodzi o ten odcinek. Dziękujemy serdecznie. Szlagier, więc ciutki odcinek dłuższy.
Dankeschön.
Zapraszamy oczywiście, dziękuję Patryku. Zapraszamy na kolejne pierwszoligowe już dziś. No bo będzie się działo Patronite, oczywiście to patronite.pl/park maszyn, do tego social media to Park Maszyn na Twitterze i na Instagramie, a na Facebooku Patryk zaprasza was na Maszyn Park.
Facebook, welcome to.
Uff, a się naprodukowałem. <laughs> Do zobaczenia, do usłyszenia.
Hej.